Witam, cześć i czołem, Dashbur. Pozdrawiam serdecznie leśnych towarzyszy. Pałatka L W P, Polish lavvu z X M. Żeby mnie chyba kosmici nawiedzi, na, na, namierzyli z kosmosu. Tak się ona mniej więcej prezentuje. Jest pancerna, wodoodporna. Na tej cię-, cienkiej lince, co wcześniej wspominałem, przywieszona. Pałatka ma ten plus, że jest bardzo wytrzymała, minus, że jest bardzo ciężka po zmoknięciu. Tu sobie taką osłonkę przed wiatrem zrobiłem. Gdy sto dwadzieścia osiem M O N nie daje rady tak za bardzo ta kurtka. Tu jest ten X, o którym wspominałem. Tu mi się czajnik S-Bit dopala. Tu jest patelnia, siekiera, nóż Miltec, U S M C Kandor, plecak Bundeswehry sześćdziesiąt pięć litrów. Ogólnie co sądzę o pałatek, pałatkach czy tarpach? Mój tarp w porównaniu do pałatki waży tyle co piórko. Pałatka jest cięższa, ale jest za to wytrzymalsza. Ba-, nie, nie zmo-, mam pewność, że nie przemoknę. Nie impregnuję pałatek. W ogóle nie impregnuję pałatek, co najwyżej tarpa mogę przeprać, wypra-, w-, w-, zaimpregnować. Także co, proszę Państwa, dziękuję ślicznie za oglądalność i pozdrawiam serdecznie, Dashbur, Filip Piotrowski. Dziękuję.